Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo szuszurdecznie w kolejnym odcinku Let's Play Pokemon White. Już na wstępie sobie chowam myszora. I tak, mm, zanim cokolwiek będziemy robić w Pokemon White, to e, kilka ogłoszeń parafialnych. Otóż, em, jakiś czas temu, no dzisiaj, znaczy wczoraj, bo akurat wybiła północ, e, wczoraj dostałem e, pewną wiadomość na YouTubie od, od jakiegoś użytkownika, nawet nie jestem pewien, czy jest moim widzem, e, zatytułowaną Ważna sprawa. No i ogólnie e, użytkownik ten prosił mnie w wiadomości, czy mógłbym dodać link do filmu e, w opisach moich filmów i tam podał mi link do tego filmu, e, gdyż dzięki temu pomogę e, zwierzakom. No i ogólnie ja jestem sceptycznie nastawiony do tego typu próśb, bo często różne spamy od jakichś raperów <laughs> i różnych rzeczy, kurczę, nie wiem, z Afganistanu mi przychodzą, wiecie, takie rozsyłane masowo. Więc zazwyczaj nie zwracam na to uwagi, ale tym razem e, po prostu, znaczy ja wchodzę na te filmy i patrzę tam, ale e, tym razem się przyjrzałem sprawie dokładniej i em, trafiłem na filmik e, zagrajmerki, o której nie miałem pojęcia, bardzo sympatycznej dziewczyny. E, Bani coś tam się <laughs> nazywa. E, w każdym razie em, opowiada ona w swoim audiologu o sensie całej akcji i o tym, że każdy tysiąc e, wyświetleń filmu, do którego link dał mi ten użytkownik, e, zapewnia jej całkiem niezłą sumę pieniędzy, którą zamierza przeznaczyć na... em, którą zamierza przeznaczyć na e, jakieś schronisko. Powiedziała, że wybierze jakieś opuszczone. To jest już druga akcja tego typu, jaką organizuje. I zamierza po prostu kupić różne rzeczy zwierzakom. Mówi, że to są niemałe pieniądze i że naprawdę można im pomóc. Ach, idź stąd. E, I że zamierza kupić jakieś karmy, jakieś miski, gdyż tego po prostu schroniska potrzebują. Jest ona... em, e, wiecie, po prostu lubi zwierzęta, ja też lubię zwierzęta. E, I pomyślałem po prostu, że to jest akurat akcja warta uwagi i biuletyn już opublikowałem, ale podejrzewam, że biuletyn mało kto zauważa. A jako że Pokemon White ogląda najwięcej z was, to postanowiłem, że właśnie tutaj wam o tym powiem. Link do tego filmu znajdziecie w opisie tego odcinka Pokemon White. I wystarczy po prostu, że wejdziecie na ten film i to już jest jakaś pomoc. Nie musicie nic więcej robić, ale warto po prostu posłuchać, co ta dziewczyna mówi, gdyż oprócz tego, że ma słodki i fajny głos, to po prostu można się kilku rzeczy dowiedzieć. W każdym razie, wracając już do Pokemonów, em, pozwólcie, że sobie sprawdzę. Em, hmm. Dobra, bierzemy Leafa na przód i może... Nie pamiętam, co Berg wystawi jako pierwsze. Aha, może damy mu...
Pecha Berry. Picza, <laughs> czyli e, e, uleczy się z otrucia. W każdym razie e, informuję jeszcze, że dzisiejszy shoutout otrzymuje użytkownik M S Ramzes osiemnaście. Nie wiem czemu ustawiliście ten komentarz jako spam, po prostu to mnie zdruzgotało. Wy chyba eliminujecie konkurencję. W każdym razie, e, Ramzesie, pozdrawiam cię niesamowicie serdecznie i myślę, że możemy już em, podjąć się walki z trzecim liderem w Unowie, który na, na początku dziękuje nam za pomoc i wtedy możemy już przejść prosto do interesów. No więc tak, Berk ma trzy Pokemony i nie widzieliśmy tylko jednego z nich, właśnie tego. Kurczę, <laughs> trochę niedobrze, że wyciągnąłem jednak Leafa jako pierwszego, ale to nie szkodzi, mam już, wybrałem sobie już odpowiednią strategię. W każdym razie, oto Whirlipede. Whirlipede jest e, wyższą formą Venipida, ewoluuje już w Scolipida bezpośrednio. Jest to Pokemon chyba, em, nie pamiętam jak to się nazywa dokładnie, pancerniak? Coś takiego, wiecie, takie co się zwija, pamiętam jak było w tym, w Nowych Szatach Króla, taka świetna bajka Disneya. W każdym razie Whirlipede jest em, może niezbyt szybki, ale za to ma całkiem fajne ataki. Może nie ten <laughs> akurat, ale naprawdę. W każdym razie moją strategią jest najpierw zasianie e, Whirlipeda naszym Leech Seedem i zobaczymy, co się <laughs> będzie działo dalej. Na tym się kończy moja strategia. W każdym razie mam zamiar e, nakręcić kilka odcinków, jako że dzisiaj, jak zauważyliście, była przerwa i nie było poków. Po prostu jakoś tak nie miałem zbytnio ochoty. Ale teraz właśnie tak e, e, o północy mnie trzasnął jakiś power, e, chyba dzięki filmikowi Bobra, który, który udostępnił. Sobie go obejrzałem i tak mi się zrobiło ciepło na duszku, więc pomyślałem, że sobie teraz nagram. I tak miałem zamiar, ale wiecie, z humorem jest dużo lepiej. Dobra, muszę sobie łyknąć. Hmm. Widzę, że Leaf Tornado za wiele nie robi, więc użyjmy Tackle. Zobaczymy. Właściwie to nie jestem pewien, ale Whirlipede, może nie, akurat nie ten, ale Whirlipedy mają e, często zdolność em, Poison Point, czyli ta, która otruwa e, przeciwnika przy f- fizycznym kontakcie. Dobra, wiecie co? Ten Whirlipede się teraz uleczy, więc ja proponuję zmienić Pokemona na Anię. Zobaczymy, co się będzie działo. I przy okazji Leech Seed zostaje, jeśli e, my zmienimy Pokemona. E, Leech Seed e, nie działa tylko jeśli przeciwnik zmieni Pokemona, który został zasiany. Więc fajnie. I okej, Aniu, użyj Psybeam, wierzę w ciebie, nie zabiję cię, na pewno. No proszę, ładnie, bardzo ładnie. A teraz tego trzaśnij mocno. Oh yeah, <laughs> Aniu, to było świetne. Whirlipede powinien dać jej trochę doświadczenia. Oh yeah. I się przy okazji podleczy. No. Gdyby nie Leaf, to może by dostała więcej, ale nie wybrzydzajmy. Okej. Um, Dwebble.
Wystawię Adama i użyjemy na nim Dig, gdyż e, nie będzie to też super efektywne, ale się wyrówna i wyjdziemy na zero, więc przynajmniej tyle. Do... B... Nie, czekajcie, mamy przecież Metal Claw, który jest super efektywny. Zapomniałem. Hm, widzicie. Człowiek się całe życie uczy. No dobra. W każdym razie... Boże, nadużywam tego zwrotu. W każdym razie, w każdym razie... Mm. Mm. Why would you do that? Um, ogólnie mam zamiar sobie z wami troszeczkę pogadać, gdyż mam kilka tematów. Powiedzmy, mam kilka rzeczy po prostu, o których nie mam z kim rozmawiać, więc <laughs> po prostu pogadam do was. O, jeszcze jeden Pokemon, którego nie widzieliśmy, się trzasnąłem. I w sumie z którym nie wiem, jak sobie poradzimy. Dobra, Bobru, chodź do walki, będzie epic. <laughs> Bobru przeciw Liveni, ale co tam. Dobra, chodź tu. Muzyka zmienia się. No i tak, oto Liveni. Liveni jest najwyższą formą ewolucyjną Sewadla. W sumie Swadluna, czyli środkowej, jeszcze nie widzieliśmy, ale co tam. Liveni jest bardzo szybkim i silnym Pokemonem, jeśli chodzi o atak, ale ma tyle słabości na typów, wiecie, że to jest po prostu załamujące. Jednak używałem e, pewnego razu Liveni i była, była, była bardzo dobra, więc polecam wam tego Pokemona. I Liveni Berga jest wyjątkowo uparta. Można ją załatwić jednym ruchem i go, jeśli ma się... Czemu Leaf? Czemu ty? Przecież... O. Nie jestem pewien, czy Leech Seed zadziała. A, ale ten Pokemon ma zastra- ten... Dobra. W każdym razie Liveni będzie używać y, ruchu typu ro robaczego, który dostaniecie w formie T M-a, jeśli wygracie tą walkę. Nie pamiętam, szczerze mówiąc, jak ten ruch się nazywa. Pamiętam, że w japońskiej zangielszczonej wersji gry nazywał się Bug Opposite czy coś takiego. Nie pamiętam, jak tutaj się nazywa. W każdym razie jest to dosyć słaby ruch typu robaczego, który coś tam robi... O, Struggle Bug, właśnie. I co on robi ze zmianą statusu? Obniża nasz specjalny atak. Au, niedobrze. Ale my użyjemy i tak tackle, więc yy, sobie możesz, wiesz. <laughs> Dobra, więc Protect. Mogliśmy teraz użyć Growth. Dobra. A, ale nieważne, pokonamy ją, go i <laughs> tak czy siak. W każdym razie, no i widzicie, znowu. W każdym razie, w każdym razie. Um, o, nie jest dobrze. Liveni, ty, małpo. Dobra, damy radę i tak. Teraz się podleczymy. Jakiś krytyk może się trzaśnie. Dobra. Użyjemy może lemoniadki. Lemoniada i tego typu shit poprawia też e, happiness. E, happiness. Po jakiemu ja mówię? E, szczęście waszego Pokemona, więc jeśli macie Pokemona, na przykład Woobata, który ewoluuje poprzez szczęście, to warto go poić takimi rzeczami. Ewoluuje szybciej.
E, chciałem już mówić w każdym razie, ale się powstrzymałem. Dobra. E, po tym Struggle Bugu Liveni chyba użyje tego... Mm, Protect, więc my to wykorzystamy i użyjemy Growth. O nie! Użył, użył Hyper Potion, ale to w sumie dobrze. Jeśli tylko nas teraz nie zabije, to będzie dobrze. Mam nadzieję, że jemu się żaden krytyczny cios. <laughs> Teraz to wiesz! Matko, no dobra. Nie będzie źle. Struggle Bug, widzicie? E, Liveni obniżył naszą szybkość na początku walki i teraz Leaf się rusza jak... Nie powiem co, ale dobra. Widzicie, Liveni też ma dużo fizycznej obrony, jak widać. Kurczaczki. Ale to zresztą widać chociażby już na seładlach. Hmm. Razor Leaf, are you... O wow, oczywiście, że krytyczny cios, no bo why not? Wow, nie zamknąłem chyba okna. Nie, zamknąłem okno. Ale kurczę, mam taką duchotę w pokoju i tak mi gorąco. Zawsze w zimę trzymam grzejnik na maksa i po prostu czuję się jak w krema... O nie, w krematorium, ale co tam. Ja tak lubię. Dobra, Adam czy Ania? Ona i on. Mm, Adam dostanie wciry od Razor Leaf, a Ania od Strugglebug. Trudny wybór. Proponuję y, wystawić Adama i po prostu uleczyć Leafa, używając Revive, jeśli... Nie, nie mamy. <laughs> O, moja strategia w tym momencie legła w gruzach. No to może Metal Claw. Ech, teraz to by ci się Quick Claw akurat przydał, Adam. Oh my god. Możemy tej walki nie wygrać, a to będzie po prostu powtórka e, rozrywki z walki z Chilim. Ale e, poinformuję was, że jeśli wygracie tę walkę, to w sklepach od tego momentu pojawią się revive'y. Bo różne przedmioty można kupić zależnie od tego, ile, ma, ile macie odznak, więc... Oh damn. Hmm. Dobra, Protect. Co możemy ci zrobić? Ogólnie jest, jest ruch, który y, może... Au. Skonfunduj! Au, no dobra. Hmm. Użyj Protect tego shitu, czy co ty tam chcesz robić. Proszę cię. Bądź głupi. Nie, Aniu! Aniu! Aniu, przeżyj to! <laughs> Jaka dramaturgia w ogóle, jak długo trwa ta bitwa, matko. W, nie w każdym razie, muszę znaleźć sobie jakiś zamiennik. O matko, będziemy się leczyć dopóki... Au, ale w sumie, a nie, choćby poundem wykończymy Liveni. Boże, jak, jak Ania go pokona, to przecież dostanie tak dużo <laughs> doświadczenia, że chyba padnie. Dobra, Razor Leaf, nie wiem, czy to jest lepiej, czy gorzej.
O, gorzej. Dobra, poczekamy, aż użyję czegoś głupiego. Chociaż myślę, że Berg wie, że będziemy teraz się leczyć do... O, no. Hm. Teraz czekać tylko na krytyczny cios. Bo Liveni na pewno nas wyprzedzi. Będzie pierwszy. O, ale marnotrawstwo re- tych super potionów, nie? Aż pupa boli. Dobra, chociaż użyj, nie wiem, struggle bug, wha- whatever, anything. On the funk i te sprawy. No proszę cię. Jaki... O. Tak, ale ogólnie Liveni ma też zdolność, tak mi się wydaje, Swarm. Swarm, czyli rój. Jest to um, zdolność, która um, zwiększa siłę robaczych ruchów Pokemona, jeśli jego życie spadło co najmniej do połowy. Widać właśnie. Dobra, Aniu, nie ma co dłużej to ciągnąć. Psybeam! Nie, Aniu, nie! <laughs> Shit, nie udało się, no ale trudno, nie będziemy wczytywać, bo porażka musi zawsze jakaś być. Niestety się nie udało, czuję się oszukany, ale przynajmniej teraz wiemy, co Berg tam trzyma. Więc, e, no Boże, to zabrzmiało źle, ale trudno. Więc e, idziemy mu nakopać <laughs> drugi raz. No, widzicie, jakoś w tej serii gorzej mi idzie niż za pierwszym razem, ale, ale... Cicho. Cicho, cicho. Może coś sprzedamy? Nerkę na przykład. Żeby coś, jakąś kasę wydusić. Dobra, nie mamy nic. Więc wyjdę stąd. I nie będę tutaj zakupów robił. W każdym razie, o, widzicie znowu. <laughs> Ja serio nie panuję nad tym już. Mm. Jeśli pokonamy Berga, to e, pójdziemy już do kolejnego miasta, a tam po drodze będzie naprawdę okropna masa Pokemonów do złapania. Więc e, wybiorę sobie całą masę waszych imion i będę was tam łapał. Um, na szczęście jest ich dużo, więc mam co wybierać. W sumie mm, chyba, no go away. Chyba nawet wezmę po prostu wszystkie, jakie mam. Chociaż aż tyle Pokemonów to tam nie ma. Ale co tam, dobra. Tym razem zapiszmy, wiecie. E, pierwsza przegrana może być, <laughs> potem wczytujemy. No ale co tam. Moment, łyknę sobie. W ogóle piję jakiś ohydny shit. Jakiś napój. Ja strasznie nie lubię takich niby gazowanych, ale jednak nie gazowanych po kilku godzinach napojów. Ugh, okropnie smakują po kilku godzinach właśnie. Ten niby ma smak jakiejś multiwitaminy, ale średnio w to wierzę. Kurde, nie zmieniliśmy ani.
Nie, wiecie co? Y, restart, sorry. <laughs> Ale nie chcę tracić tury i y, tego zdrowia Leafa, więc po prostu wyciągniemy sobie Anię na wierzch. I wtedy zawojujemy. Taki mam plan. Yeah. Dobra. Więc... no może jest to lekki cheat, ale cicho. Przynajmniej nie robię sobie Pokemonów na setnym levelu i nie wpisuję kodów na Rare Candy czy takie tam, wiecie. Dobra, tym razem ci skopiemy dupsko. Nie może tak być, że ty mnie po prostu biczujesz jak nie wiem co. Ech, zresztą ci liderzy. Ale dobra, potem będzie lepiej. Ech. Embargo. Czy jak użyję embargo, to Berg nie będzie mógł używać przedmiotów na swoich Pokemonach? Hmm. Dobra, ale w każdym razie Psybeam. Bo wiem, że embargo nie pozwala używać... O kurde, oczywiście, że krytyczny cios. Nie pozwala używać trzymanych przez Pokemony przedmiotów, ale... Nie jestem pewien, czy to się tyczy również potionów na przykład. Hmm. Wydaje mi się, że tak. Bo kiedyś dostałem embargo i... No, co ci jest? <laughs> I kiedy chciałem a, uleczyć mojego Pokemona, to chyba nie mogłem. Więc zobaczymy. Dobra. Teraz. Psybeam! Psybeam to the death. Death. Tak, Psybeam dla głuchych. Ale co tam? Dobra, We Repeat pada. Ogólnie jeszcze wam powiem, że dzisiaj sobie grałem w Minecrafta. Yy, jakoś tak mnie naszło. Oglądałem sobie właśnie odcinek Łani i mnie jakoś tak zachęciła do um, zagrania. I poczułem się niczym Bilbo Baggins i wykopałem sobie domek we wzgórzu i sobie tam <laughs> właśnie urządzam, jak czuję się jak kret jakiś tam, wiecie, bez urazy Adam. Siedzę sobie i kopię. Ale ja lubię takie innowacje, lubię tak sobie mieszkać nietypowo w Minecrafcie. Kiedyś mieszkałem pod wodą, na wodzie, w powietrzu, <laughs> w ogóle cuda na kiju. Dobra, Adam, chodź tu, musisz coś zrobić w tej bitwie, a przeciwko Liveni nic nie zdziałasz, niestety. A. Liveni to fajny Pokemon, podoba mi się jego design ogólnie. No. Send attack, niech cię piekło, Dweblu. Dwebla już spotkaliśmy, jak pamiętacie w poprzednim odcinku. Wow, teraz użyję... Użyję teraz... Mm, potiona, więc... Ja atakuję dalej. Ach, te strategie. Ja tutaj, kurczę, marszczę czoło, zastanawiałem się... O, dobrze. Jak pokonać tego Pokemona? No ale widzicie... O, jeszcze lepiej! Tylko traf. O, no proszę, uwielbiam cię, Adamie. Przestaje, przestajesz lamić w końcu. Dobra. Liveni. Yy, Hmm. Spróbujmy użyć embargo. Nie jestem pewien, czy jak Ania umrze, to czy yy, embargo się utrzyma, ale spróbujmy zrobić tak, żeby nie umarła. O, kurczaczki. Embargo. Dawaj. I nie umrzyj, bo dostaniesz wtedy dużo doświadczenia. Okej, embargo. Ustawione. Tylko ile to trwa? <laughs> Chyba pięć tur. Nie wiem, czy zdążymy na tyle trzasnąć, trzasnąć, trzasnąć Liweni, żeby zdążyć. Ale spróbujemy, nie? Dobra. Ciekaw jestem, chyba Leech Seed tutaj nie zadziała, gdyż Leech Seed nie działa na Pokemony trawiaste, tak mi się wydaje przynajmniej. Nigdy nie próbowałem używać Leech Seed przeciwko Pokemonom trawiastym, jednak widziałem, jak inne używają przeciwko na przykład Leafowi i nie wychodziło, więc nie wiem, o co chodzi. A, używaj sobie Protecta, proszę cię bardzo. No proszę, no. Ja nic nie mówię. Ja sobie poużywam Grofa, jak ci trzasnę taklem, to się nie pozbierasz, głupi robalu. Oh. No. Dobra, Special Attack mi nie jest tak potrzebny. Zresztą ruchy trawiaste na Liweni działają e, z siłą zero przecinek dwadzieścia pięć. No i znowu może używać. Och, dobra, trudno. Więc... Nie! Leaf! Nie! Co teraz? <laughs> No, po co ja tyle używałem Growtha? Hmm. I co ja mu zrobię niby? O rany, przecież... O, no właśnie, i papa Adamie. To nie może się dziać. To jest smutne. Boże, Aniu. Dobra, wiecie co? Wydaje mi się, że to jest pozycja skończona. No, exactly. Więc co robimy? Ciach. Dokładnie to robimy, z tym, że to się robi nudne, więc zwiększę szybkość. Wiem, że niektórzy tego nie lubią, ale choćby troszeczkę, wiecie, nie chce mi się. Trzeba kończyć odcinek, bo wyda tylko minutę dłuższy odcinek jest, a ja potem wrzucam to nie wiadomo ile. Dobra, więc wymieniamy Pokemona na Anię i zaczynamy. Jezu, jak to <laughs> dziwnie wygląda. Muzyczka jest naprawdę nietypowa, ale uwierzcie mi, że ja kiedyś grałem tylko na emulatorze i tylko z przyspieszeniem i jak przyszło mi grać na D S-ie, to nie mogłem słuchać tej muzyki, była taka dziwna i wolna. I wiecie, w końcu jakoś brzmiała. To było po prostu szokujące. No używaj, używaj, ja proszę. Hmm. Krytyczny czy coś, nie? No dobra. Au.
No, Weiripede użył na początku Screech i obniżył naszą obronę fizyczną o dwa poziomy. Ale to nie szkodzi. Dwebble. Bobru, chodź. Dobra, miejmy nadzieję, że tym razem się uda, bo po prostu tracę pewnie y, fame w waszych oczach, jak to widzicie. I ja też na siebie potem nie mogę patrzeć w lustro, po prostu to jest takie przygnębiające. Dobra, Bobru, ofiaro, znaczy ofiaro, wiesz, nie w tym sensie. Poświęciłeś się w takim sensie, o. Dobra, Adam, chodź. Metal Claw, oh yeah. Send tak, wszystko wygląda tak samo. Mam nadzieję, że rezultat walki też nie będzie taki sam, bo się troszeczkę zirytuję. No jak widzicie, wszystko dokładnie. No, tylko że teraz Adam nie trafił. Jak ja cię lubię za to. Ale co tam, trudno. Dobra. Jest, jest stabilnie. Jest źle, ale stabilnie. Więc może się uda. O, proszę, Dwebble pada. I teraz proponuję od razu przejść do Leafa. I tym razem uważać na jego zdrowie, żeby nie wyszło tak jak wtedy. Dobra, trudno już z doświadczeniem dla Ani. Nie kombinujmy, byleby wygrać tą walkę po prostu. String shot, no oczywiście, że musisz mnie polać tym swoim białym gównem. No ale dobra. A, Struggle Bug. To nie jest groźne. Póki on używa tego Struggle Buga, to być może uda nam się wygrać. Tylko że odbiera dwadzieścia, ale ja i tak się teraz uleczę. Użyjemy e, Growth pięć razy, sześć. Może troszeczkę mniej, bo nie wiadomo, jak to wyjdzie. Ale tak, żeby Leaf miał e, zmaksymalizowany, wiecie, atak. I wtedy trzaśniemy go taklem i zobaczymy. Jak, jak się uda, to będzie dobrze. Tylko żaden krytyczny, proszę, bo się załamię nerwowo. Dobra. Jest ok. Kolejny potion. <laughs> Wiem, że patrzycie na to po prostu załamani i nie możecie słuchać tej muzyczki. No ale Szuszur musi sobie jakoś radzić. Hm. Tak, usprawiedliwiam się, możecie mnie zjeść. Dobra, ostatni gro... O! <gasps> Nie! Why? Gro why? No to jest po prostu chamstwo w czystej postaci. Aniu! Psybeam! Traf! Nie. Znaczy skonfunduj. Whatever. Of course not. Nie. Jak to mogło się stać? Dobra, wiecie co? Hmm. Nie wiem, co zrobić z tym odcinkiem. No bo oczywiście ja go muszę wrzucić, bo <laughs> nie może być tak, że jak coś mi nie wychodzi, to ja przestaję grać. No ale w sumie ten odcinek jest nudny. Hm. No, ale cóż, dobra, ja go zostawiam. Ja go zostawiam i teraz zrobię krótką przerwę. Podekspię trochę nasze ofiary. Um, Czy coś w tym guście. No więc co? Eee, raz lama, zawsze lama. <laughs> Niestety coś mi nie wychodzi. Ale wiecie, w tamtej serii miałem Hotiego, naszego Daru, Darumakę, który sobie tutaj po prostu poradził ze wszystkim, więc było nam łatwiej. Tutaj mamy pod górkę, bo żaden nasz Pokemon nie jest przygotowany. Właściwie jest słabszy typowo od Pokemonów Berga, więc można powiedzieć, że lecimy na hardcore. Uhuhu. No ale dobra, w każdym razie to by było na tyle w tym odcinku Let's Play Pokemon White. Mam nadzieję, że on się wam podobał. Jeśli tak, wyraźcie to łapkami, gdyż mnie one cieszą i być może dostaniecie dzisiaj w takim razie trzy odcinki. O, yeah. No i tak, pamiętajcie o akcji ze schroniskiem, link w opisie. I jeśli chcecie, żebym was złapał, czy cokolwiek, piszcie, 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 piszcie. A więc tak, do usłyszenia następnym razem w Let's Play Pokemon White. Trzymajcie się i pa pa!